Mieszkańcy Tęczowej Polanki zapraszają do
Wesołego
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 miasteczka!
miasteczka!
miasteczka.
Chcesz przenieść się do naszej krainy? Najpierw musisz się nam przedstawić. Możesz wybrać imię lub obrazek z listy. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, umieść swoją nazwę lub znak na liście gości. Klikaj na klocki z literkami, aby wpisać imię. Jeśli nie umiesz jeszcze pisać, wybierz jeden z obrazków. Możesz być roślinką, zwierzątkiem lub wcielić się w jakąś inną postać. Kosz służy do usuwania uczestnika z listy. Znak zapytania otwiera wiadomości dla rodziców. Chcesz odwiedzić tęczową polankę? Nie wiesz, jak się przedstawić? Kliknij na mnie, pomogę ci. Zatwierdź.
I. Z. Pewnego dnia na Tęczowej Polance pojawiło się wesołe miasteczko. Tunel strachu, karuzele i strzelnice wzbudziły radość w małych serduszkach.
Ech, pokręcić się na karuzeli albo poskakać na trampolinie. A, to jest zabawa.
A ja zjadłbym waty cukrowej, jest słodka jak miodzik.
Wata cukrowa niech się chowa. W tunelu strachu najeść się można. Wielkiego stracha prosto z rożna. <laughs>
Pleciesz, Filip, bzdury. Lepiej lecieć samolotem wysoko pod chmury.
A wcale nie, a wcale nie.
Co to za spory? Nie czas na kłótnie, moi drodzy przyjaciele. Musimy wyruszyć na poszukiwanie. W wesołym miasteczku zaginął mały Jerzyk. Widziano go ostatnio z Gryziwąsem.
O,
O,
O, gryziwąs.
Gryziwąs!
gryziwąs!
Biegnijmy, papatko, do wesołego miasteczka. Czarownik zrobi z jeżyka ciasteczka.
Nie tak prędko, Filipie! Gryziwąs jest niebezpieczny. Sami sobie nie poradzimy.
Jeżeli chcesz pomóc nam uwolnić Jerzyka i pokonać Gryziwąsa, to odwiedź Barnabę, Tosię, Filipa lub zaglądnij do mojej chatki. Rozwiąż zadania i zdobądź magiczne przedmioty potrzebne do uwolnienia Jerzyka. Pędzel otwiera kolorowankę. Klikając na księgę, znajdziesz bajkę o Jerzyku. Klikając na czarodziejski plecak, dowiesz się, ile czarodziejskich przedmiotów już masz. Włączając radio, usłyszysz wesołą piosenkę. Znak zapytania otwiera wiadomości dla rodziców. Z ptaszkiem ustawisz dźwięk, a robaczek wyprowadzi cię z tęczowej polanki. Jeżeli zgubisz się w naszej krainie, koniecznie kliknij na mnie. Zawsze chętnie ci pomogę. O, widzę, że nad twoją głową latają pszczółki. Chyba myślisz o miodzie, łakomczuchu. <laughs>
No właśnie, papatko, latają. O miodziku ciągle marzę, ale teraz myślę o lataniu. Móc polecieć do góry balonem albo helikopterem tak wysoko, wysoko, żeby sięgnąć dziupli wypełnionej, hmm, słodkim miodzikiem.
Jeżeli chcesz razem z Barnabą dowiedzieć się czegoś więcej o lataniu, kliknij na balon, latawiec, samolot lub helikopter. Tarcza przeniesie cię do wesołego miasteczka, na strzelnicę. Tam zdobędziesz magiczny balonik potrzebny do uratowania Jerzyka. Klikając na plan, rozpoczniesz zabawę w układanie kształtów. Klikając na obrazek z tęczą, powrócisz na tęczową polankę. Jeżeli chcesz, żebym powtórzyła wszystko jeszcze raz, kliknij na mnie. Taki balon musi być bardzo duży, żeby móc nim podróżować.
Balon. Balon wypełniony jest gorącym powietrzem. W jego dolnej części znajduje się lekki kosz dla pasażerów. Przy koszu zaczepiony jest balast, worki z piaskiem. Wyrzuca się je w momencie, gdy chce się polecieć balonem wyżej. Między koszem a powłoką balonu znajduje się palnik, który podgrzewa powietrze w powłoce. Balon unosi się wtedy do góry. Po zgaszeniu palnika powietrze w powłoce ochładza się i balon opada na dół.
Jeżeli chcesz posłuchać jeszcze raz, kliknij na żabkę. Strzałka pozwoli ci przejść do kolejnego okienka. Klikając myszką poza okienko, zamkniesz je.
Sterowiec podobny jest do ogórka z ogródka Tosi. <laughs>
Sterowiec. Sterowiec unosi się w powietrzu podobnie jak balon. Powłoka sterowca jest wypełniona gazem lżejszym od powietrza. Małe śmigła i ogon sterowca pozwalają na kierowanie jego ruchem w powietrzu. Pod powłoką sterowca znajduje się kabina. Sterowiec może być duży jak samolot pasażerski, ale przewozi znacznie mniej ludzi.
O, jaka kolorowa strzelnica! Barnabo, co strzelnica ma wspólnego z lataniem?
Jak to, papatko, nie wiesz? Tutaj zawsze można coś wygrać, tylko trzeba mieć sokoli wzrok. Sokół to ptak, a ptak to latanie, więc strzelnica ma coś wspólnego z lataniem. <laughs>
Zabawne, Barnabo, ale nie zapominaj o tym, że Jerzyk czeka na naszą pomoc. Słuchaj uważnie, Barnaby, i klikaj na te elementy, o których mówi miś. Jeżeli wykonasz to zadanie, zdobędziesz magiczny balonik. Jeżeli chcesz przerwać grę, kliknij na niebieską strzałkę.
Traf grzyba. W trójkącie.
Mhm.
Traf ołówek. W trójkącie.
Mhm.
Traf ołówek. W prostokącie.
Mhm.
Traf różowy kwiat. W trójkącie.
Mhm.
Traf jabłko. W kwadracie.
Bombowo! Daję słowo! Hurra! Magiczny przedmiot zdobyty! Tosiu, przybyło nowych mieszkańców twojej zagrody. Chyba masz sporo pracy.
O tak, tak, papatko, dużo mam pracy, ale i wiele radości z opieki nad innymi.
Jeżeli chcesz razem z Tosią nakarmić zwierzęta, kliknij na słoneczko z dzwonkiem. Poznasz bliżej zwierzęta, klikając na nie. Bączek opowie ci, co jest nad, a co pod. Kliknij na kasę, a przejdziesz do zadania w wesołym miasteczku. Tam zdobędziesz linę potrzebną do uwolnienia jeżyka. Pośpiesz się, bo maluch zmarznie w piwnicy Gryziwąsa.
Papatko, co robi ten brzdąc?
Jak to co? Podskakuje, Tosiu. Nad i pod liną. O tak. Hop, hop. Pomóż zajączkowi schwytać monety. Słuchaj, o czym mówi Tosia i klikaj nad lub pod liną. Jeżeli wykonasz to zadanie, zdobędziesz magiczną linę.
Złap chichotkę pod liną.
Mhm.
Złap chichotkę nad liną.
Mhm.
Złap chichotkę pod liną.
Mhm.
Złap chichotkę pod liną.
Mhm.
Złap chichotkę nad liną.
Mhm.
Złap chichotkę nad liną.
Mhm.
Złap chichotkę nad liną.
Mhm.
Wspaniale! Jestem z ciebie dumna. Świetnie! Otrzymujesz magiczny przedmiot. Hej, Filipie! Gdzie jesteś?
Jestem tutaj, papatko. Może z tak wysoka wypatrzę gryziwąsa obiboka? Może jakiegoś zwierzaczka i, i zrobię mu zdjęcie z zakrzaczka. <laughs>
Filip podczas swoich wędrówek robi bardzo dużo zdjęć. Jeżeli chcesz je zobaczyć i sprawdzić swój sokoli wzrok, kliknij na aparat fotograficzny. Klikając na drogowskaz, przejdziesz do tunelu strachu. Tam razem z Filipem zdobędziesz klucz potrzebny do uratowania Jerzyka. Powodzenia! Liczydło zapozna cię z cyframi. W tym tunelu strachu nie jest wcale strasznie.
No, może tylko troszkę strasznie. Zbieraj worki z kamieniami i wrzucaj je do studni. Kiedy woda się podniesie, uda się wyciągnąć to, co w niej jest. Strzałkami na klawiaturze pokaż, którą stronę Filip ma iść. Uważaj na złośliwego duszka, bo jak złapie Filipa, to zabierze mu worek z kamieniami. Razem z Filipem pokonaj strach i zdobądź magiczny klucz potrzebny do uratowania Jerzyka.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Wspaniale! Jestem z ciebie dumna! Wspaniale! Magiczny przedmiot jest twój! Witaj w mojej magicznej chatce. Przekonaj się, ile czarów, niezwykłych zadań czeka tutaj na ciebie. Mam tu niezwykły księgozbiór. Moje książki mogą was wiele nauczyć. Jeśli klikniesz na taką, która jest oznaczona gwiazdką, dowiesz się, jak napisać literkę oraz usłyszysz o niej wierszyk. Klikając na blok rysunkowy, przejdziesz do zabawy z molami. Karuzela za oknem to przejście do zadania z rebusami.
W wesołym miasteczku na karuzeli zdobędziesz magiczną latarkę. Przyda ci się w mrocznych piwnicach Gryziwąsa. Zaba- W każdym wesołym miasteczku jest karuzela. Można się na niej kręcić cały dzień. Ta karuzela ruszy, gdy uda ci się odpowiednio dopasować pasażerów. Zobacz, co przedstawia obrazek na samolocie i kliknij na to zwierzątko, którego litery na ubraniu połączone z obrazkiem utworzą nowy wyraz. Jeśli rozwiążesz to zadanie, zdobędziesz magiczną latarkę.
K.
Mhm.
Laska. Ru. Kur. Ru. Kur.
Mhm.
Serdak. Mo. Kur. R.
Mhm.
Kurteczka. Mo. K. M. Ru. M.
Mhm.
Motor. K. R.
Mhm.
Rumak. K. Kom. K.
Mhm.
Rybak. Kom. K. Kar. Kom.
Mhm.
Klasy.
Bombowo! Daję słowo! Hurra! Magiczny przedmiot zdobyty! Z- Och, nareszcie udało nam się dostać do chaty Gryziwąsa. Mamy szczęście, że nie ma go w domu. Muszę szybko dostać się do uwięzionego jeżyka. Strzałkami na klawiaturze pokaż mi, w którą stronę mam iść. Przy pomocy liny mogę zjeżdżać w dół, a balonik pozwoli mi unieść się w górę. Latarka rozświetli mroczne przejścia. Natomiast magiczny klucz otworzy klatkę. Musimy się spieszyć, bo zły Gryziwąs może w każdej chwili wrócić. Lina. Balon. Latarka.
Lina.
Igiełki jeżyka będą mi potrzebne do uszycia latającej peleryny. <laughs> Och, dziękujemy!
O, dziękujemy.
Dziękuję wam, przyjaciele, za uratowanie moich igiełek.
Włączając radio, możesz nauczyć się śpiewać wesołą piosenkę.
Dam ci dzisiaj taką radę, choćby dawał czekoladę, od obcego nie bierz nic, bo ci nos zamieni w szpic.